I sprawdźmy to, czy to jest to, czy jednak nie, czy może nie.
Kopernik dzisiaj z tym środkiem, przedziałkiem na środku.
Nie, ale wiesz co, chyba to, to już po prostu chyba tak mamy, że się obie będziemy zawsze czuć z przedziałkiem na środku w krótszych włosach, bez jak nie masz grzywki, to się możemy czuć jak Koperniki. Ale to dobrze, to jest bardzo dobre, dobra inspiracja. Kopernik był bardzo dobrym, fajnym człowiekiem.
<laughs> Bo był bardzo mądry, to ja może też będę dzisiaj mądra, wątpię. Hej wszystkim, witajcie w kolejnym podsumowaniu miesiąca i to już będzie przedostatnie podsumowanie w tym roku.
Hej wszystkim! Damn it!
Ale z jednej strony to dobrze, bo ten rok wszyscy chyba cieszymy się i jesteśmy zgodni, że dobrze, że się kończy i, i żeby się odmieniło, ale myślę, że nie o filozofii, a o naszych ulubieńców <laughs> dzisiaj chodzi, więc zaczynamy.
No tak. <laughs> Kopernik, filozofia, wiesz, weszłaś w klimat.
<laughs> Poszło, weszło, weszło to.
Słuchajcie, akcja charytatywna, um, którą dzisiaj chciałybyśmy bardziej wypromować, dotyczy schroniska dla zwierząt. Um, organizatorem całej akcji zbiórki jest Stowarzyszenie z Sieradza, czyli mojego rodzinnego miasta. Ja ogólnie to stowarzyszenie trochę bardziej znam, już kiedyś na tym kanale o nim mówiłam. E, I niestety, ale schronisko, o którym mowa i które chcemy wspierać, potrzebuje jeszcze na, na chwilę obecną, nie wiem jak to będzie z czasem, bo widziałam, że na Instagramie jak wrzuciłyśmy informację o tej zbiórce, to naprawdę posypało się od markowej ekipy mnóstwo pieniędzy i się ogromnie z tego powodu cieszę i bardzo Wam dziękuję, ale brakuje wciąż jeszcze dwunastu tysięcy na ten moment, więc to jest naprawdę ogromna kwota. Schronisko, które no niestety przez koronawirusa, przez um, ogólnie sytuację teraz w kraju, e, no ma problem z tym, żeby utrzymać te zwierzaki, to jest czterdzieści psiaków i tak naprawdę karmy i pieniędzy na utrzymanie mieli tylko jeszcze na grudzień, więc potrzebują naprawdę dużej kwoty, żeby te pieski no, miały godne życie, e, mimo tego, że nie mają takiego domu, wiecie, jak Blania czy Duszek. My psiaki prze bardzo kochamy, nawet nie wiem jak to nazwać, bo to jesteśmy wręcz obsesyjnie zakochane w pieskach i kotach też, ale wiadomo, psy to są gdzieś tam blisko naszemu sercu. Dlatego tak bardzo chciałybyśmy, żebyście pomogły e, im e, w tym, żeby mogli normalnie funkcjonować i pomagać zwierzakom. Trzymamy za to kciuki, dajemy czadu jak zwykle, prawda? No cóż, <laughs> brzuch postanowił się pierwszy wypowiedzieć. Jego ulubieniec to... <laughs>
<laughs> No właśnie, bo to dlatego, że to tu leży. W ostatnim naszym denku, a raczej pod ostatnim filmem, w komentarzach pojawił się właśnie taki komentarz, który z jednej strony bardzo mnie rozbawił, a z drugiej strony tylko potwierdził, jak dobrze nas znacie i nasze upodobania pielęgnacyjne, bo faktycznie nie zdradzałam tam jeszcze, że w me dłonie, w me ręce i na mą twarz <laughs> trafiła najnowsza, najnowszy produkt marki Sensum Mare, czyli ta całonocna algowa maska.
Mhm.
I ktoś pisał, że będziesz, Karola, będziesz zakochana. No ja już wtedy tak naprawdę byłam, ale właśnie trochę nie chciałam jeszcze zdradzać. To jest tak naprawdę właśnie jeden z najnowszych produktów, który no, musiał trafić po prostu do mnie, bo jak wiecie, to jest jedna z tych marek, która tak absolutnie, totalnie E, przypadła i jakby też e, tak bardzo odmieniła moją pielęgnację pozytywnie, bo naprawdę ich krem, ich serum, ich tonik, no ja mogłabym mieć wszystko. Zaraz zresztą pokażę jeszcze kolejny krok, który naprawdę też jest cudowny, więc chciałam tak jakby, myślę, że to będzie takie podkreślenie też, y, tak trochę właśnie z tej okazji, że to jest taka końcówka roku i no to jest marka, która ewidentnie wiedzie prym teraz w mojej pielęgnacji i wiem, że zawsze się u mnie sprawdzi. No i ta maska, oprócz tego, że ma piękne złote wieczko, czym różni się od kremu, to oprócz tego wygląda bardzo podobnie i tak naprawdę to działanie również oceniam jakby podobnie, czyli rewelacyjnie oczywiście.
Czy mogę powąchać? Bo, bo ja, czy to jest ten sam zapach?
Ale to, co jest jakby dla mnie najistotniejsze, to właśnie ten taki aksamit, który po tej maseczce możecie uzyskać, plus nawilżenie, ujędrnienie, no wszystko tutaj absolutnie się zgadza. Ja wierzę, że po prostu ten skład, który oni mają, też bardzo przemyślany, ale i innowacyjny w jakiś sposób, bo tam y, oprócz tych alg jest jeszcze naprawdę dużo składników, które mogą zachwycić. Oczywiście jest to polska marka, naturalny skład, czego chcieć więcej.
Tak jest.
No to tak, to jest produkt, który zdecydowanie może być albo uzupełnieniem e, pielęgnacji ogólnie z Sensum Mare i z ich kremem, albo może, jeżeli jeszcze nie zdecydowałyście się na krem, to myślę, że warto zacząć od tej maski, no bo właśnie to jest taki produkt, który używamy troszeczkę rzadziej, dwa, trzy razy w tygodniu, ale właśnie na całą noc. No ale to działanie mam wrażenie, że jest jeszcze mocniejsze, bardziej widoczne, to absolutnie. I tylko chciałam powiedzieć, że dla uzupełnienia mojej <laughs> sensumarowej pielęgnacji, tak bym to nazywała, to faktycznie jeszcze w moje ręce trafiła delikatna emulsja do demakijażu.
A se uzupełniła.
Ja właśnie byłam przy końcówce tego płynu. To też ciężka była konsystencja do opisania z Florence, mm, z, yy, który dorwałam na Coffee Day <laughs> The Machine.
And the machine.
I tamten produkt dość e, dobry, ale mało wydajny, bo jak widzicie, dość szybko go skończyłam, więc fajnie, że mm, właśnie na e, zamianę mogłam um, użyć <laughs> właśnie czegoś z Sensum Mare, ale faktycznie kocham pompeczkę, kocham to, że jest autentycznie delikatny, czyli to, co ja bardzo lubię i cenię sobie w e, tego typu płynach, żeby ta twarz nie była zbyt mocno doczyszczona, przesuszona, a z drugiej strony radzi sobie rewelacyjnie z tym olejkiem z lini, żeby ewentualne jakieś tam tłustości, chociaż po nim nie zostają takie mocne jak po typowym olejku, ale mimo wszystko mam pewność, że y, tym dwuetapowym demakijażem naprawdę domyłam wszystko, że później płyn micelarny tak naprawdę już jest mi tylko potrzebny do ewentualnie do czyszczenia troszeczkę może tuszu do rzęs, bo też wiadomo, że oczu tak mocno, mocno, mocno nie, <laughs> nie pocieram.
Mhm. Kocham tę gestykulację. Wszystko, słuchaj, nie trzeba głosu, wyłączcie dźwięki. Nasza gestykulacja wszystko wam wyjaśni.
Więc myślę, że tak, podkreślam, Sensum Mare uwielbiam. Dwie absolutnie cudowne nowości. Jeżeli tak jak ja pokochałyście te produkty, które kiedyś wcześniej Wam polecałam, to myślę, że te również musicie mieć.
Pierwszy ulubieniec po mojej stronie to wielki powrót do marki Babo. Powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczona, bo naprawdę to jest chyba najczęściej powracająca marka pielęgnacyjna w komentarzach, o którą pytacie, czy sprawdzałam to, czy sprawdzałam to od momentu, kiedy tak bardzo zachwalałam krem.
No właśnie, bo ty się ewidentnie z tym kremem kojarzysz.
No tak, ale ten krem naprawdę był świetny.
Ja nawet mam przed oczami, gdzie my nagrywałyśmy, ile razy o nim mówiłaś, jak był cudowny.
Ale wiesz o tym, ale wiesz o tym, że teraz y, ta produkcja, po prostu nie zdążyli z produkcją i w tym miesiącu nie można go kupić. A byłam o tyle.
O, no to szybciutko.
O tyle byłam, żeby go dokupić.
Szybciutko, bo Martynka z pewnością z chęcią wróci.
Bardzo, bardzo chętnie, bardzo chętnie do tego kremu bym wróciła, ale dzisiaj nie o kremie, a o serum. Serum przeciwzmarszczkowe. Jest z serii, już Wam mówię, bo to jest bardzo ładna nazwa, Your Time Keeper. Bardzo mi się podoba ta nazwa. Jest to...
Zatrzymaj ten czas.
Tak, dokładnie. <laughs> Zatrzymaj. I to jest serum, które powiedziałabym, że jest oczywiście do każdego typu cery, ale jako posiadaczka cery mieszanej będę nawet mocno naciskała na to, że cery tłuste i mieszane mogą być z tego serum bardzo zadowolone, bo to jest serum, które nie ma konsystencji olejkowej, a żelową. To jest naprawdę, daj rączkę, bo to się bardzo fajnie rozpływa, znaczy roztrapia, wiesz o co chodzi?
U. Zachęcam. No, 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 no.
Ale nie pozostawia skóry takiej ściągniętej, jak po żelowych konsystencjach czasami, nie?
Bardzo przyjemne.
Tak masz, że on zasycha jak galaretka.
Mhm, mhm.
Nie, absolutnie. Ale też nie przetłuszcza skóry tak, że czujecie, że jak po olejkowych serach, które my czasami polecamy i one mogą być takie mniej komfortowe dla cer tłustych, bo po prostu ta tłustość już jest um, too much. Tutaj to jest idealnie w punkt, więc ta konsystencja jako pierwszy plus, no musiałam to podkreślić. Po drugie, oczywiście działanie, bo skóra po tym serum już po pierwszym użyciu jest naprawdę ultra aksamitna. Jak nałożycie na to później krem, to ten krem wchłania się, mam wrażenie, dwa razy szybciej, bo serum pomaga. Także to po prostu to połączenie jest genialne. To, czy łączę to z kremem Lynia?
Przemilutkie.
Nie? <laughs> Rozumiecie?
Naprawdę.
Wyłączcie ten dźwięk, naprawdę, mówiłam, wyłączcie, wszystko wiecie. Przemilutka skóra. <laughs> Ja
Dzisiaj, ze mną się dzisiaj bardzo złe rzeczy dzieją.
Nie, bardzo dobre, ja bardzo lubię ten humor. Tak, czy nawet jak łączyłam z marką Clinique, czy z Linią, obojętnie, to ten produkt naprawdę genialnie mi się z tym wszystkim tak scala. No i dodatkowo to zapewnienie o prewencji, tak, czyli takim działaniu na przyszłość, czyli dbanie o to, żeby nasza skóra nie marszczyła się zbyt szybko, albo żeby po prostu zapobiegać wszelkim, ja bym to nazywała takich oznakom starzenia się skóry, bo nie zawsze to tylko zmarszczki, ale jakieś przebarwienia, czy po prostu skóra, która zaczyna depigmentować się, albo wręcz pojawiają się jakieś...
Mhm. Mhm. Taka poszarzała też trochę.
Tak, dokładnie. To to wszystko z tym serum możecie pokonać, albo po prostu powalczyć, żeby to się nie działo. Słuchajcie, no są składniki oczywiście wypisane na opakowaniu.
Ja nigdy nie byłam w, tej, w, tym, w takich teoriach e, dobra, ale oczywiście czytam te, które są naj, najbardziej takie popularne, czyli wiadomo, no pantenol to, to jakby świadczy też o tym, że to będzie bardzo taki delikatny kosmetyk. Nie musicie się bać o to, że będzie podrażniał skórę, bo niektóre sery mają to do siebie, że mogą być zbyt intensywne. Tutaj to jest wszystko absolutnie w punkt. Oczywiście mamy aloes, no to to jest coś, co też Karla bardzo lubi.
Mhm. I co zresztą Ty też ostatnio podkreślałaś, że gdzieś tam też trafia mocno do Twojej cery.
Mm, tak, bardzo, bardzo. Tak, zdecydowanie.
<laughs>
Trafia. Kwas hialuronowy, coś, co też oczywiście jest podstawą podstaw, jeżeli chodzi o nawilżenie, o działanie przeciwzmarszczkowe, ale jest betaina z buraka cukrowego i to jest chyba ten podstawowy składnik, który ma chronić błony komórkowe, więc właśnie ta ochrona to też jest tutaj ważna, nie tylko leczenie zmarszczek czy ich wypełnianie, tylko właśnie zapobieganie temu, żeby one powstawały. Wydaje się, że to jest mała buteleczka, ale słuchajcie, ja tego używam naprawdę codziennie i Karolina, zobacz, czy to
Ale ja chciałam powiedzieć, że ja, Ty mi dałaś kropelkę i obie dłonie są mięciutkie, mięciutkie, ale tak.
to jest hit. No tak.
faktycznie starczyło to na bardzo dużą powierzchnię.
Tak, więc ja ogólnie stosuję dwie pompki dziennie. Jedna idzie na twarz, druga idzie na szyję i na dekolt. Dlatego, że ja o tej strefie bardzo o nią dbam.
Mm, to jest bardzo istotne.
Ostatnio tutaj też S P F X, oczywiście nawet jeżeli mam golf, ale wiem, że później mogę mieć po prostu koszulkę i przez okno to słońce będzie chciało mi te zmarszczki robić. Ja o to dbam. Jestem absolutnie zachwycona i yy, myślę, że marka Babo jest naprawdę warta zwrócenia uwagi, bo dla mnie w ogóle też yy, sam fakt, że to jest taka mała firma, która mam wrażenie, że powolutku się naprawdę rozrasta i tworzy bardzo fajne, spójne kosmetyki, które są uniwersalne, a to się bardzo rzadko zdarza, więc myślę, że Karolina śmiało, gdyby właśnie z cerą suchą tego używała, również byłaby zadowolona.
To ja pozostanę przy demakijażu i wspomniałam o tym, że jednak czasem potrzebuję jeszcze płynu micelarnego i przez bardzo długi czas, naprawdę, to był jeden z najbardziej wydajnych płynów micelarnych ever.
Ewa.
I oczywiście zapomniałam, jakiej to było marki. Pamiętasz to z Hebe, co pokazywałam również w ulubieńcach?
Jezu, nie.
Tak!
Hmm?
Jest niezastąpiona. Yasumi.
Od tego to jest, <laughs> słuchajcie.
<laughs> I w końcu, znaczy w końcu, to był naprawdę dobry produkt, ale no zatęskniłam. Płyn micelarny z Sylveco jest zawsze w, gdzieś tam w pogotowiu, ale w międzyczasie lubię oczywiście testować inne produkty, a płyn micelarny jest jednym z tych, który jakby no, jest mniej szkodliwy w tym, jeżeli nam się nie sprawdzi. A ten się sprawdził cudownie, właśnie do takiego ostatniego kroku, żeby jeszcze domyć, e, szczególnie właśnie okolice oczu, więc już od razu u-, mówię, że jest turbo. Naprawdę, to jest tak delikatne jak woda, mam wrażenie, że tutaj naprawdę nie czuję mm, absolutnie jakby ingerencji, a z drugiej strony no, mam tę pewność, bo widzę na płatku, że zostało ściągnięte, ściągnięte absolutnie wszystko, co jeszcze musiało zostać ściągnięte z tego.
Nice.
Mm, ale oprócz tego testowałam go też na początek, tak po prostu dla rozrywki, mimo że zwykle tak nie robię.
A ty się potrafisz zabawić, dziewczyno.
<laughs> I najpierw zmyłam cały makijaż i on też poradził sobie z tym bardzo dobrze, będąc przy tym naprawdę ultra delikatnym, więc jakby no zachwycił mnie. Też oczywiście zachwycił srokę moją wewnętrzną, czyli to, że butelko jest, butelka jest bardzo minimalistyczna, ale piękna.
A pokaż trochę.
Kra, kra, to kruk. Ale blisko, blisko sroki, słuchajcie. I to jest marka...
Tego oczekiwałam i to dostałam, dziękuję.
I to jest marka, oczywiście wybaczcie, jeśli źle ją wymawiam, ale po prostu Jorgop, Jorgop.
Mm.
Jest dostępna na Cosibelli. Stamtąd gdzieś mnie właśnie, znaczy obie zainteresowałyśmy się tą marką, bo jeszcze nie miałyśmy z nią do czynienia i powiem Wam szczerze, że już teraz też jestem pewna, że to jest kolejne kilka dobrych miesięcy.
Tak, dwieście mililitrów?
Um, dokładnie.
Jesus.
Przy jego wydajności, delikatności i super działaniu. Naprawdę, jeżeli lubicie taki trochę powiew właśnie luksusu przy demakijażu i wciąż uważacie, że nie trzeba mieć najtańszego płynu micelarnego, bo te najczęściej są po prostu właśnie też mniej wydajne, to to jest taki trochę powiew e, luksusu, a przy tym delikatność i skuteczność e, w jednym.
Mhm. Pozostając przy demakijażu wciąż, z mojej strony coś, co już powolutku denkuję i bardzo nad tym ubolewam, bo to jest chyba jeden naprawdę z najlepszych produktów do mycia twarzy, jaki miałam, e, o którym mówiłam Wam w, w przypadku naszego Get Unready With Me, e, With Us, przepraszam, jak mogłam.
O.
E, czyli też Florence Skincare, my to mówimy Florence and the Machine, ja po prostu, no, to mi się tak ciśnie na usta, że inaczej nie potrafię, ale oczywiście to jest Florence Skincare i to jest balsam taki mleczny do mycia twarzy, który ma specjalną łyżeczkę drewnianą, z której faktycznie korzystam. No i no naprawdę, no tam już po, to jeszcze może na jakieś takie pięć użyć będzie, ale ja e, używam tego naprawdę niedużo, ale mimo wszystko denkuję już po drugim miesiącu używania i no jestem zachwycona tym, jak, jaka to jest konsystencja, niezbyt tłusta, ale ten, też niezbyt taka wysuszająca i tępa, która bardzo ładnie domywa pozostałości makijażu. Wręcz widzę, że jak um, później spłukuję e, ten produkt, bo on się zmienia na taką białą emulsję, bardzo delikatną, to kiedy spłukuję, to właśnie jakieś resztki podkładu, taki pomarańczowy wręcz płyn spływa i później kiedy przejeżdżam wacikiem z płynem micelarnym dla testu e, białej, białego płatka, to absolutnie nic już na nim nie ma, więc naprawdę pięknie doczyszcza, a jednocześnie jest ultra delikatny i to jest fantastyczne, bo nic mi po nim nie wysypuje.
Mhm. Białego płatka. <laughs>
Kiedy mam jakieś problemy właśnie z cerą, jak ostatnio niestety coś tam mi się wydarzyło, no to kiedy tym myję, to czuję takie ukojenie dla tej skóry, że ona jest nawilżona, ale nie jest też przetłuszczona, nie jest przesuszona, nie, nic w żadną stronę nie jest za bardzo, tylko jest idealnie w punkt. Podoba mi się zapach, konsystencja, opakowanie. Myślałam, że to, że to będzie słoik od-, odkręcany, to, to, że to będzie do babrania. Nie, kocham ten rytuał, kocham to, że mogę właśnie zrobić sobie takie małe, właśnie takie mini spa codziennie z tym produktem, bo on jest lekko luksusowy, fantastyczny. Teraz na e, wymiankę będę miała z, i mamy z Resibo ten najnowszy produkt. Jestem ciekawa, może to będzie fajne zastęp-, zastępstwo. A jeżeli nie, to na bank do niego wrócę, bo no jest po prostu kozacki.
Dla odmiany u mnie ostatni produkt kosmetyczny, będzie to kolorówka i ultra tania kolorówka. W sensie myślę, że dlatego znalazło się to w tym podsumowaniu dzisiaj, Bo o ile to nie jest produkt, który, nie wiem, wiecie, wyrywa mnie z butów, jeżeli chodzi o swoją jakość, to jakby jakość do ceny, no to wtedy faktycznie jest autentycznie y, szał, bo to jest, słuchajcie, trafiło to do mnie przez przypadek, kiedy wybierałyśmy produkty najtańsze do mm, makijażu z Cocolity.
Tak. Podlinkujemy Wam Karolu.
Y, dokładnie. I to jest marka Essence i Make Me Brow, czyli maskara do brwi, która już ma w sobie pigment. Wydawałoby się, że dość ciemny kolor wybrałam, bo wybierałam go również na oko po prostu, wiecie, online. I to jest zero cztery Ashy Brows, ale lubię to, że on przyciemnia delikatnie jeszcze te moje brwi i jest tak ultra trwały. Yy, mam wrażenie, że po prostu z jednej strony taka delikatna skorupka, ale taka, która wygląda dobrze.
Mhm.
W sensie, że taki trochę wosk, a jednak to nie jest wosk, bo no też trzeba się nauczyć z nim pracować, bo on jest bardzo płynny i można nim sobie, wiecie, totalnie zrobić takie messy, ale można też delikatnie, może nawet nie delikatnie, ale nim troszeczkę powyjeżdżać, bo jest niebezpieczny.
Aha.
Ta, ta szczoteczka mogłaby być nieco bardziej dopracowana, ale tak jak mówię, to kosztuje mniej chyba niż dziesięć złotych.
Tak, no, Essence.
A jest super wydajny i naprawdę mam wrażenie, że za tą trwałość go pokochałam, że właśnie pomaluję tak naprawdę bez żadnej kredki czy bez cienia, tylko uniosę swoje naturalne brwi i on już robi robotę. Dzięki temu, że delikatnie je przyciemni i właśnie postawi do góry po prostu, no, no naprawdę, po prostu jak robiłam sobie to zestawienie do dzisiejszego mm,
Podsumowanie.
podsumowania, żeby nie użyć jeszcze raz tego samego słowa, to, no to to była chyba jedna z pierwszych rzeczy, która mi wpadła, że naprawdę używałam tego wręcz codziennie, nawet kiedy mój makijaż nie był mocny i y, była to wielka przyjemność skorzystania.
Moim ostatnim ulubieńcem kosmetycznym jest mgiełka do twarzy marki Benton, która również już powolutku to dobra zdenko. To jest jeszcze trzy użycia max.
Uuu, dlatego chyba ci się pomyliły filmy.
No pomyliły, ale po prostu tak już chciałam naprawdę mieć pewność stuprocentową, że to są godne polecenia produkty.
<laughs> Wiem.
No i po dwóch miesiącach używania tej mgiełki, z, z drzew, jakby tutaj mamy drzewo herbaciane w składzie, to...
Zmywarka. To nie nasze, to nie nasze brzuchy.
<laughs> Marka, przepraszam. Już? Dziękuję. Okej, ten przerywnik y, kończymy. I teraz tak, y, to jest kosmetyk, który jest dla mnie, no wiadomo, to jest duet perfekcyjny, bo to jest ultra ukojenie. Przepraszam, nie wiedziałam.
Może zamkniemy drzwi.
Tak zrobię. Tak zrobię, zamknę drzwi, słuchajcie, Karla ma bardzo, bardzo dobry pomysł. E, tak, wracając do tego kosmetyku, naprawdę totalne ukojenie, nawilżenie, przygotowanie pod y, krem, pod serum. Ja przyznam, że używam tej mgiełki jak tonik, bo dla mnie jest naprawdę fantastyczną bazą pod całą pielęgnację, czy wieczorną, czy poranną, bo rano <laughs> uwielbiam się budzić i spryskiwać twarz tym produktem. To jest takie pobudzenie mm, i w punkt, bo ta mgiełka to też jest, wiecie, taka totalnie piękna bryza. Nie musisz się bać, ja nie wejdę do ciebie. Taka naprawdę bryza, bryza, która No właśnie, ona nie chodzi o to, że chłodzi, ale mam takie wrażenie, że właśnie koi momentalnie. To jest tak, że nie wiem, miałam gdzieś podrażnioną skórę po retinolu jeszcze, to, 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 był, to był po prostu pierwszy punkt, po który wiedziałam, że muszę sięgnąć, żeby dać swojej cerze ulgę. I to nawilżenie też jest bardzo widoczne. Dla cer tłustych, mieszanych idealny wybór, ale dla suchych również, bo to nawilżenie jest bardzo widoczne i idealnie łączy się z każdym kosmetykiem, który miałam, więc jest też uniwersalny. Nie musiałam się bać, że coś tam się, wiecie, zważy na tym, wiecie, rano na przykład podkład. Nie. Perfekcja i też czasami zdarzało mi się spryskiwać właśnie makijaż. Za dużo mówię. E, makijaż i też podkład się nie ważył, tylko właśnie tak się odświeżał. Też widzicie, słuchajcie, ta gestykulacja dzisiaj bardzo jest.
Też widzicie, to tak się odświeża. Myślę, że Martynko, już powiedz o tym produkcie, przez który jesteśmy tutaj teraz głodne. Ja powiem później o dwóch serialach pod rząd.
Ja oczywiście dam ci, dam ci spróbować.
<laughs> Zachęcam, no ja muszę przetestować.
Musisz to. Słuchaj, to są... To, <laughs> proszę bardzo.
To jest test na żywo.
To jest moja ulubiona przekąska ostatnio, która... Y, możesz śmiało sobie...
Uwielbiam.
Tak, to są orzeszki z pieca, czyli te, które na ketozie mogę śmiało jeść, ale tych mogę jeść trochę mniej. Mają więcej węglowodanów przez to, że to jest smak salsa. W Biedronce, no, słuchajcie, to nie jest współpraca, <laughs> nie jest współpraca, ja po prostu przypadkowo mój mąż kupił to kiedyś, jakby nie zauważył tego dopisku salsa, myślał, że to po prostu orzeszki z pieca.
Salsa!
Ja otwieram, mówię, czerwone, co jest? Próbuję, Jezu, to jest po prostu naprawdę tak jakby takie nachosy z salsą, po prostu tak mi się kojarzą, tylko w wersji orzeszkowej.
Miłość od pierwszego... Mhm, bardzo
Orzeszki ziemne są bardzo zdrowe, pamiętajcie. Potas mają bardzo dużo białka, to, to są orzechy, które mają najwięcej białka z wszystkich orzechów, więc mm, bardzo pomagają też, jeżeli chodzi o problemy z sercem, z krążeniem, z ciśnieniem. Ja naprawdę to czytam, ja naprawdę to wiem, więc te orzeszki, tak, dlatego wiem, że te orzeszki są spoko rozwiązaniem.
<laughs> Dlatego jem. <laughs>
Oczywiście ta posypka mm, salsa jest specyficzna, bo nie każdy może lubi tego typu opcje, ale dla mnie to jest przepyszna przekąska, która na ketozie mnie ratuje. Wiecie, jakaś tęsknota za takimi typowymi fast foodami jak chipsy czy jakieś krakersy, to tego nie jadam, a tutaj mam takie, taki zastępnik, który po prostu sobie odmierzam ilość tych gramów, żeby mieć pewność, że nie przekraczam ilości węglowodanów, ale mimo wszystko mam ten taki rytuał jedzenia czegoś do filmu, jakiegoś serialu, kiedy mam chillowy wieczór. No, uwielbiam te orzeszki, jeszcze w ogóle skruszone na sałatkę na przykład, jakąś z kurczakiem, z suszonymi pomidorami. Naprawdę polecam. Z sosem czosnkowym to się tak pięknie miesza, bo ten posmak salsowy też daje coś takiego egzotycznego do całości, takiego indyjskiego. Bardzo mi to smakuje, więc Karolinko, ja...
No zaraz będziemy jeść.
To nie jest jedyne opakowanie, które jest w moim domu.
<laughs> Jest zapas, jest zapas, więc zaraz y, troszeczkę, troszeczkę zjemy.
<laughs> Jest zapas. Tak, sobie śmiało, to, to zachęcam.
A ja, skoro już wspomniałaś o tym y, cudownych wieczorach z serialami, e, to teraz polecę Wam dwa.
No.
Myślę, że ten pierwszy nie będzie zaskoczeniem, bo jest serialem, który mam wrażenie oglądali teraz już wszyscy. E, czy Martynka też musi nadrobić, bo już rozmawiałyśmy o tym, ale Gambit, Gambit Królowej.
Jeszcze nie, ale możesz spoilerować, jak chcesz.
Mm, powiem Wam szczerze, że miałam bardzo duże oczekiwania wobec tego serialu, bo obejrzałam go nieco później niż właśnie ta Ogromna większość y, ludzi, którzy wyrazili bardzo pozytywne opinie na jego temat. Oczywiście cudownym y, akcentem jest to, że gra tam y, Dorociński. Co prawda nie gra Polaka, tylko Rosjanina, ale to jakby to też takie klasyczne, ale jakby jego rola jest wbrew pozorom bardzo znacząca, więc to też jest super, że to nie jest po prostu jakiś tam epizod, tylko on naprawdę też właśnie wydaje mi się, że zyskuje dzięki temu bardzo pozytywne recenzje, jest o nim głośno i tak dalej, bo jednak no, ten serial gdzieś tam teraz widziałam, że trafił na mm, pierwsze miejsce, jeśli chodzi o ilość odtworzeń, więc coś w tym musi być.
Mhm. Klasyka. Fajnie. No. Rozgłos. Mhm.
Jest to serial, który na pewno w trakcie jego oglądania za, zaprasza Was do całkiem innego świata niż ten, który mamy na co dzień, bo oprócz tego, że dzieje się w, no, w jednym z moich ulubionych czasów, czyli lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte Stany, to piękne kostiumy, jakby no właśnie ta gra aktorska tam też trzeba przyznać jest na ultra wysokim poziomie. E, przewijają się aktorzy, którzy na przykład mogą Wam się kojarzyć z innych e, znanych filmów bądź seriali, między innymi na przykład z Harry'ego Pottera, taki mały tam.
Tak, ten brat Harry'ego, prawda?
Tak, dokładnie, tak, ale w całkiem innej jakby odsłonie.
Ten przyrodni, czy... Widziałam, widziałam gdzieś te memy i pomyślałam o tobie wtedy. Od razu mówię, damn it.
Dokładnie, więc to też był taki fajny, bo fajny ukłon dla tych, którzy lubią tę serię. E, ale jakby no myślę, że to jest ten serial, po którym mm, wiem, że właśnie sprzedaż zestawów do gry w szachy na pewno wzrosła, bo po prostu to zachęca, ale to tak zachęca autentycznie i to jest właśnie chyba też jakby fenomen tego serialu, że on tak totalnie was wciąga, to, bo, wciąga w to, bo no mimo, że oczywiście są inne jakieś wątki, to naprawdę dziewięćdziesiąt procent to jest oglądania gry w szachy.
Mhm. Widziałam już te y, statystyki.
A i tak ten serial jest cudowny.
Ale czy to nie jest fajna moda?
To jest cudowna moda. Ja kocham takie akcje, kiedy właśnie po jakimś serialu czy po filmie jest powrót do czegoś, co kiedyś było bardzo modne i co jakby odświeża taką cudowną historię, bo wiem, że to też łączy teraz pokolenia, bo właśnie młodsi ludzie, którzy obejrzeli ten serial, idą do swojego taty czy do dziadka, no ucz mnie grać w szachy.
No. Tak.
I to jest autentycznie jakby cudowny efekt uboczny właśnie oglądania tego serialu. A drugi, o którym chcę powiedzieć, to tylko przypomnieć Wam, że jeżeli nie oglądaliście The Crown, to właśnie teraz wjechał chyba najlepszy sezon. Być może dlatego, że on najbardziej dotyka, mm, powiedzmy, tych czasów, które jesteśmy w stanie w miarę może kojarzyć, no bo to działo się jeszcze w większości tuż przed naszym urodzeniem, ale jednak Lady D, czyli Diana, która pojawia się w tym najnowszym serialu i to wszystko jak jest, no też aktorsko, to w ogóle też kostiumowo, no to jest serial, który autentycznie wciąga i który z sezonu na sezon, za każdym razem sobie mówię, ten sezon był najlepszy.
Mhm.
A to jednak ten sezon był najlepszy. E, no naprawdę, też, e, też jakby historia, ja kocham e, ogólnie tego typu akcje, zarówno w serialach, jak i w filmach, żeby obejrzeć coś, co ma dużo mm, z faktów, bo też nie wiemy, ile tam zostały podkoloryzowane, ale oczywiście ja, kończąc y, dany odcinek The Crown, Wikipedia, czy to się wydarzyło, jak to się wydarzyło, fakty, filmy, autentyczne porównanie i to też jest super, bo to też jest super, bo jakby wkręcacie się nie tylko w samo oglądanie tego serialu, tylko w całą tą historię i jakby ten serial właśnie jakby no, zapełnia Wam jeszcze dużo wolnego czasu poza obejrzeniem danego odcinka, więc naprawdę Wam polecam, bo no, ten sezon jest autentycznie naprawdę rewelacyjny, ale każdy inny mm, też jakby mnie zachwycał, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to naprawdę zacznijcie i wciągniecie się, jestem w stu procentach pewna.
A to też zachęca, nie? Mhm. Ostatni ulubieniec, który mam wrażenie, że też jest bardzo popularny, czyli sanah. Piosenkarka, kompozytorka, skrzypaczka, dziewczyna, która jest moim zdaniem fenomenem, bo naprawdę tworzy muzykę, która nie była dość popularna w Polsce, czyli taki indie pop, elektryczny pop, e, z bardzo specyficznym akcentem, który sobie gdzieś tam wymyśliła. E, Przez pierwsze momenty, kiedy słyszałam jej piosenki, mówię, nope, to nie, w ogóle nie. Ale im więcej słuchałam, przesłuchałam całą jej płytę parokrotnie. No i teraz radio oczywiście atakuje wręcz jej piosenkami, bo stała się bardzo popularna. Ja przyznam, że no mocno gdzieś um, doceniam ją, może nie już za sam walor um, muzyczny, czy po prostu jakąś melodię, w sumie melodia też nazwa jej piosenki, ale za jej teksty. Jest naprawdę absolutnie, w, moim zdaniem, w tym wybitna. Um, Tworzy teksty, które są zaskakujące, które są bardzo inteligentne, pokazuje, że w języku polskim mogą powstać bardzo ładne piosenki, które dają do myślenia, które nie są oczywiste, gdzie ta gra słowna jest bardzo taka przemyślana, właśnie inteligentna. Mam wrażenie, że ona jest ultra inteligentną osobą, ale też bardzo skromna. Jakikolwiek wywiad z nią widziałam, czy gdzieś jakiś jej występ, nie wiem, ma coś sobie takiego bajkowego, jak Alicja z Krainy Czarów, coś takiego, że po prostu zaprasza do swojego świata muzyki i ona nie patrzy na trendy, nie patrzy na modę w ogóle w ubiorze, w tworzeniu teledysków, one nie są jakieś właśnie takie wybitne, jak to słowo a propos jej twórczości, ale chce się na to patrzeć, chce się jej słuchać i chyba ta jej skromność tak bardzo do mnie przemawia. I też y, byłam ciekawa, czemu sanah, bo ona ogólnie ma na imię Zuzia, też takie bardzo piękne imię.
O!
No i po prostu wzięła sobie to z angielskiego, że Suzana, nie Suzana, i właśnie zrobiła z tego sanah, skróciła sobie to po prostu i też byłam ciekawa, więc sobie to wygooglowałam, taka ciekawostka.
A! Czad!
No petarda, dziewczyna jest genialna, ma chyba dwadzieścia trzy lata, jest młodziutka, w ogóle z The Voice, The Voice of Poland nie przyjęli jej w ogóle, to jest hit, no ona startowała i w ogóle ją wyrzucili, że tak powiem, już na etapie e, tych pierwszych precastingów i też właśnie w wywiadach się wszyscy dziwią i myślą sobie, że pewnie cała produkcja pluje sobie, prawda, że...
Kiedy to było? Blindów. Mhm.
Ale ja myślę, że to dobrze, że to dobrze jej zrobiło, że no nie, nie ma tej takiej um, łatki wszczepionej, metki w The Voice of Poland, że została gdzieś tam wypromowana tylko własnymi siłami mimo wszystko dała radę stworzyć tak, no ja mam po prostu też, jak o niej mówię, bo naprawdę gdzieś ta muzyka trafia bardzo do mnie.
Tak.
I y, im więcej jej muzyki w moim życiu, tym lepiej obecnie. Y, cieszę się, że ktoś taki na polskim rynku się pojawił i oby jak najwięcej, jak najdłużej tworzyła. Kończymy, słuchajcie.
Kończymy.
Pamiętajcie o akcji charytatywnej. Pieski czekają. E, oczywiście, no to też e, teraz zaczynamy grudzień. To jest taki czas, kiedy ja mam wrażenie, że każdy angażuje się w jakąś akcję. Powinien, tak myślę. To jest dobre, żeby komuś pomagać, że nie tylko prezenty, nie tylko to wszystko takie.
Taka refleksja na koniec roku też, jeżeli tego nie robiliście.
Dokładnie. Tak, a my jednak od dwóch lat prawie już co roku, co miesiąc polecamy Wam jakąś akcję. Dajcie znać, w ilu uczestniczyliście. My oczywiście wspieramy każdą, ale jesteśmy ciekawe, czy w ogóle ktoś z Was może we wszystkich uczestniczył, byłoby rewelacyjnie. E, oczywiście dajcie znać, jacy byli Wasi ulubieńcy w tym miesiącu, bo zawsze czytamy te komentarze, często są inspiracją, jak widzicie, dla nas, na przykład Sensum. Znaczy Karolinka już wcześniej, ale wiadomo.
No, na przykład.
E, więc to też jest dla nas super, taka do poczytania, nawet do poduszki czasami te komentarze chętnie czytamy. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, jeżeli Wam film się podobał, to oczywiście łapka w górę też będzie bardzo dla nas takim wyróżnieniem i nasz Instagram czeka na Was. Jak zwykle, słuchajcie, grudzień zaczynamy od pakowania kalendarzy adwentowych, więc będziemy codziennie na Instagramie, na Insta Stories i czekamy na Was. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Bardzo dużo mówiłam.
No, bardzo dobrze. Sensum Mare.
Babu, babu i orzeszki. <laughs> Ja powiem tak.
Dobrze, daj te orzeszki, bo są przepyszne.
Jedz sobie śmiało, ile tylko